Siema, z tej strony Axel, a to są, to jest losowanie e, z konkursu z okazji wakacji. E, to są uczestnicy no, e, konkursu, a mi to powymieszano, bo chciałem zobaczyć, ale nie było liczby jeden. Pomieszane te liczby było, na przykład biorę udział pięć, biorę udział sześć i nagle biorę udział dziewięć. E, no więc pomieszane, więc jakoś tu uporządkowałem. Mm, to niech będzie. Nie będę już nic zmieniał. Chociaż coś bym mógł pomyśleć jeszcze. E, będziemy losować na stronie w w w kropka random kropka org. Pierwsza osoba, która zostanie wylosowana, dostaje suba albo polecenie kanału. E, druga osoba dostanie suba i polecenie kanału, a trzecia osoba dostanie dwa gigabajty pamięci na stronie Chomikuj, suba i polecenie kanału. Więc pierwsza osoba. Więc losujemy. trzy, dwa, jeden. osiem. E, liczba osiem to jest e, Revi Send. Nie wiem jak to. Nie wiem jaką. No dobra, Revisend dajmy. To on wygrywa. Albo pol, polecenie kanału. E, dobra. Teraz losujemy osobę, która dostanie i suba, i polecenie kanału. trzy, dwa, jeden. jedenaście. D D Mix. On wygrywa suba i polecenie kanału. Po co pisałem ten kanał? Ale to polecenie kanału to będzie e, na moim kanale, e, na filmiku i jakby to mam powiedzieć, a zresztą. Dobra, teraz, mm, teraz kto wygra, ma suba i polecenie i dwa gigabajty pamięci na stronie Chomikuj. Więc kto to będzie? Pewnie na to pewnie czekaliście. To trzy, dwa, jeden. Brawo! Numer dwa wygrywa.
Numer dwa wygrywa yy, dwa gigabajty, polecenie i sub. Więc Amanik jeden dwa osiem dziewięć dwa siedem sześć. A to szybko piszę. No. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, a będzie więcej konkursów. Do zobaczenia.